I nie oglądaj tego, co właśnie nagrałeś. Przynajmniej nie od razu. Coraz częściej prosicie o więcej szczegółów dotyczących tego pierwszego nagrania próbnego dla was. Co to ma być? Ja sądzę, że to powinno być coś krótkiego, półtorej minuty, dwie, trzy minuty to jest maks waszego przedstawienia się, waszych pasji, zainteresowań, plus spróbujcie też na koniec nagrać jakiś rodzaj wezwania do kontaktu z wami, do, do ściągnięcia jakiejś aplikacji czy wejścia na stronę. I od razu po nagraniu nie rzucajcie się, żeby to zobaczyć. Zróbcie sobie dzień przerwy. I tak będziecie bardzo surowymi krytykami tego, co nagraliście. Następnego dnia też proponuję, żebyście nie oglądali od razu całego nagrania. Puśćcie sobie sam dźwięk i posłuchajcie, jak mówicie. Za głośno, za szybko, być może za słabo intonujecie, być może akcenty są postawione nie tak. Zróbcie sobie notatkę. Potem włączcie sam obraz bez fonii. Zobaczcie, jak się zachowujecie, jak pracuje wasze ciało, jaką macie pozycję, jak stoicie, jak patrzycie. Idealnie by było, gdybyście poprosili, teraz są na przykład takie narzędzia sztucznej inteligencji, które sczytają wam tekst, który powiedzieliście. Trzecie to powinno być czytanie właśnie tekstu. Czyli zobaczcie, co powiedzieliście w słowach. Zobaczcie, czy czegoś nie było za dużo, czy nie ma powtórzeń. I idealnie potem dopiero na sam koniec zobaczcie komplet, czyli wizja, fonia, treść. I wtedy dopiero ocenicie swoje wystąpienie kompleksowo.